Cześć wszystkim. Witam Was koło lotniska w Jasionce. Jestem tu w zasadzie trochę służbowo, ale korzystając z okazji, że mam chwilę przerwy, to może pokażę Wam, jak się rozkłada hulajnogę. Co Wy na to? I parę słów. Już prawie setka strzeliła. No i parę słów o tym, jak się tym sprzętem jeździ. No to poczekajcie chwilę, bo powiem Wam szczerze, widziałem dzisiaj gościa, wsiadał do autobusu z Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć. Jak on fajnie wziął tą hulajnogę do ręki. Tak lekko, a to jest ciężkie jak diabli. Dobra, rozkładanie. Wiele osób pyta. Dostajecie w takiej formie tą hulajnogę mniej więcej, prawda? Więc to jest rzecz, która odpowiada za składanie i rozkładanie hulajnogi. Tu się to, jak przyciśniemy, tu się to podnosi, tu się zaczepia, a i z powrotem ta sama sytuacja. Jak rozłożyć tą hulajnogę? Nie wiem, czy dam radę tak jedną ręką trzymając, nie mam kamerzysty, więc przyciskamy tutaj to nogą dosyć mocno. No i podnosimy, tak jak widzicie, aż do momentu, kiedy trzeba zaskoczyć. Ja to zawsze robię, rozkładam sobie kierownicę, przyciskam przedni hamulec, eee, zmniejszmy poziom, Zm- przyciskam hamulec przedni, podnoszę, robię tak, żeby tylne koło się podniosło, żeby tak się podniosło tylne koło i wtedy naciskam delikatnie nogą na tył. O, zaskoczyło. Zawsze musi być kliknięcie, sprawdźcie zawsze, czy jest ok. Składanie. No to składanie jest, moi drodzy, przyciskanie przedniego hamulca. Przedni hamulec naciskamy. Gdzie jest przedni hamulec? Jest tu przedni hamulec. Naciskamy przedni hamulec i nogą, ruszając hulajnogę przód, tył, przyciskamy bez jakichś tam mocnych oporów. To wyskoczy w końcu. Słychać kliknięcie. Puszczamy wtedy hamulec i ona nam się ładnie składa. Moi drodzy, sto kilometrów prawie.
sto kilometrów prawie. Gdzie to jest? Jest dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiaj będzie setka w nocy, jak będę wracał z pracy. Co mogę o hulajnodze powiedzieć po tych stu kilometrach? Tak, latarka zaczęła mnie drażnić. Patrzcie. Na trytkach jest zamontowana. Tu jest taki plastik, który gdzieś mi wypadł. No i, no i wyskakuje sama z siebie tak do góry, tak wy, wylatuje ta, ta latarka, więc na trytkach jest przymocowana. Ech, więc e, jak jeździcie, ten plastik tutaj między obudową, między mocowaniem a latarką, musicie zwrócić uwagę na niego, bo jest, e, wy, wyskakuje. Natomiast sama hulajnoga, wracając do samej hulajnogi. Ja jestem zadowolony. Co porównywać nie będę do czegoś innego, bo miałem Scotty dziesięć, ale, ale tego nie można porównać, bo to jest inna liga po prostu. E, minusy? No jest kilka minusów. Zaczynając od światła. Czy duży minus, mały minus? No kurde, nie wiem. Od światła, które, które praktycznie jest tylko takim wizerunkowym oświetleniem, no bo to, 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 no bo to nie oświetla wam drogi, no, no nie oświetli wam drogę, oświetli was tylko. E, z kolejnych minusów, Jezu kochany, waga. No ale taki zasięg, taki silnik, no, no musi trochę ważyć. No, no to no nie oszukujmy się, ale jest ciężka. No jest ciężka, doskwiera to za każdym razem, jak wracam do domu i wychodzę z domu. Czy wchodzę do, do mojego miejsca pracy. Prawda? Szkoda, że to nie świeci. Chociaż pewnie jakby świeciło, to, to by zaraz gasło, jak to tradycyjnie. Coś zaczyna się coraz mocniej tłuc i słyszę jakieś dziwne, niepokojące dźwięki dzisiaj słyszałem z tyłu. Nie wiem co to, dopiero będę analizował. No i no moja waga, no tak, no, no to jest kwestia mojej wagi. sto kilo. Ładowanie, prawda, hamulce. A z hamulców jestem nawet zadowolony. Nie powiem. Eee, pytacie o wyjazdy pod górkę. Mam jakieś tam pomysły do zrobienia wam pokazania filmu, jak to się wyjeżdża pod górkę. Ale to jest na razie pomysł.
I co? I w zasadzie nie mogę się do niczego przyczepić na po stu kilometrach. Naprawdę. Pamiętajcie tylko, a może zrobię o tym film, podstawowy manual kupiłem i co teraz? No, jak wam się podoba taki tytuł? Za parę dni? Kupiłem i co teraz? No, to jest jakiś, jakiś pomysł. O, patrzcie tu. To chyba Warszawa leci. Dobra, wracając do sprzętu. E, podsumowując, złego słowa nie mogę powiedzieć oprócz wagi <laughs> i oświetlenia na drodze, a reszta... O, i... <laughs> Źle, bardzo źle, złe, źle, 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 jeszcze raz źle. No, działa, ale przeważnie jest tak, o. No i w zasadzie tyle, no. trzydzieści osiem maksymalna prędkość przy mojej wadze, więcej nie osiągnąłem. Na prostej, nie z górki. Zasięg trzydzieści osiem kilometrów na średniej prędkości. Czy testować na największą prędkość? Nie, bo jeżdżę po mieście i to trochę niebezpieczne jest z tą największą prędkością jeździć. Szczerze wam powiem. Nie czuję się komfortowo jeżdżąc tak szybko. No, bezpieczeństwo jest, jest ważne, nie tylko dla mnie, ale dla innych użytkowników chodnika tak naprawdę. Dobra, trzymajcie się, misiaczki. Ja już muszę kończyć, bo za chwilę trzeba wrócić do pracy. I znowu mi coś urwało, ale jeszcze mała dokrętka. Jeszcze jeden minus. Podczas jazdy tutaj się odkręcają te rączki, więc trzeba je poprawiać co jakiś czas podczas jazdy. No, może mocniej do, trzeba je dokręcić. No ja proponuję sobie, zrobię markerem, trzeba narysować sobie li, linię tutaj białym korektorem w zasadzie, e, białą kreseczkę, tak żeby podczas jazdy już widzieć, czy się odkręciło, czy nie. I wtedy e, będziemy wiedzieć podczas jazdy. E, dobra. E, mała dokrętka i w zasadzie do następnego razu. Pa, pa.